Dzień dobry, dzieciaczki. Michał z tej strony, psycholog. Zapraszam na kolejne zajęcia o uczuciach. Na początku mała powtórka. Uwaga, ja będę pokazywał, a wy zgadujcie, o jakie uczucie chodzi. Najpierw zrobiłem zajęcia o, o strachu. Bardzo dobrze. Potem były zajęcia o, o złości. Następne były o, o radości. A dzisiaj przyszła kolej na czwarte uczucie, czyli właśnie, dzisiaj będziemy mówili o smutku. Ale na początku przywitajmy się jak zwykle. Uwaga, biorę gitarę i zaśpiewamy razem Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Przybijamy piąteczkę. Przybijcie ze mną, zdalnie przybijcie z tymi osobami, z którymi oglądacie. Gramy drugi raz i śpiewamy dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Uwaga, zaciskamy pięść i przybijamy żółwika. Przybijcie ze sobą żółwika, a ja gram trzeci raz. Pokazuję dla gitarzystów, jakie są chwyty. Dla siostry Agnieszki i innych zainteresowanych gitarzystów. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Podajemy sobie teraz rękę, patrzymy sobie w oczy i mówimy jak zwykle: dobrze, że jesteś. Dobrze, że jesteś. Słuchajcie, na początku takie pytanie. Czy można się w ogóle smucić? Uwaga, robimy głosowanie, każdy może głosować, zdalnie oczywiście. Czy można się smucić? No, uwaga, ręka do góry, kto twierdzi, że można się smucić? Mhm. Ręka do góry, kto twierdzi, że nie można się smucić? Mhm. Okej, słuchajcie. Każdy ma swoje zdanie. Ja uważam, że można się smucić. Można czuć czasami smutek. To bardzo ważne uczucie. Jeżeli ktoś jest człowiekiem, to czuje różne uczucia. Czasami radość, czasami smutek. Ja jak w przedszkolu mówię do dzieci, że jesteście ludźmi, to niektórzy mówią: wujek, my nie jesteśmy ludźmi, jesteśmy dziećmi. Uwaga, jeśli ktoś jest dzieckiem, to dlatego, że jak dorośnie, to stanie się człowiekiem. Więc wy, dzieci, też możecie już teraz czasami czuć radość, czasami smutek, czasami strach, czasami złość, czasami różne inne uczucia, o których też będziemy rozmawiali. Smutek to bardzo ważne uczucie.
Ale zanim sobie powiemy dlaczego, to chcę, żebyście wy powiedzieli teraz, kiedy wy ostatnio czuliście smutek. Jeśli trzeba, zatrzymajcie film i powiedzcie sobie, kiedy czuliście smutek i dlaczego. Dziękuję za to, że powiedzieliście. Ja też mogę powiedzieć. Ostatnio czułem się bardzo smutny, nie tak dawno, kilka dni temu, kiedy były święta i z powodu kwarantanny, koronawirusa, nie mogłem pójść do kościoła, tak jak zwykle robię. Nie mogłem się spotkać z moją rodziną ani z przyjaciółmi. Byłem od nich oddzielony i czułem się bardzo z tego powodu smutny. Smutek to bardzo ważne uczucie. Już zacząłem o tym mówić. Dlatego, że smutek pokazuje nam, co jest dla nas ważne, czego potrzebujemy, czego nam czasami brakuje. I też jak czasami widzimy, że ktoś inny się smuci, to też możemy się dzięki temu dowiedzieć, czego ten człowiek potrzebuje. Co ja mogę dla niego zrobić, żeby on przestał się smucić i znów był radosny. Dlatego smutek jest jak taki drogowskaz. Pokazuje nam, co trzeba zrobić. Opowiem wam teraz pewną historię. O chłopcu, który ma na imię Tomek. Tomek był ministrantem. I pewnego razu przyszedł do kościoła i był bardzo, bardzo, bardzo smutny. Nawet trochę płakał, chociaż jest już takim dosyć dużym chłopakiem, to miał łzy w oczach. I siostra, która pracowała tam w kościele, siostra zakonna, podeszła do niego, jak zobaczyła, że jest smutny, i zapytała go: Tomek, dlaczego jesteś smutny? I wtedy Tomek, taki smutny, z tymi łzami, spojrzał na nią i powiedział: bo dzisiaj mój chomik przestał żyć. Już nie żyje. Siostra popatrzyła na Tomka, jej buzia też zrobiła się smutna i wtedy mocno go przytuliła. Nic nie powiedziała, tylko mocno go przytuliła. Zobaczcie, dwie ważne rzeczy zrobiła ta siostra. Po pierwsze, zapytała Tomka, dlaczego jesteś smutny? A po drugie, mocno go przytuliła i nic mu nie mówiła. Mam teraz dla was takie zgadywanki. Skoro mówimy o smutku, o tym, że to jest ważne uczucie i o tym, jak się zachować, no to teraz poproszę mojego pomocnika. Przedstawię wam go przy okazji. Proszę państwa, oto... A może ty sam się przedstawisz? Hmm, nic nie mówi. Hej, kolego. Powiem wam, że to jest Fafik. Fafik zwykle jest bardzo radosnym psiakiem. Dużo biega, skacze, ciągle gada. A dzisiaj jakoś tak siedzi, głowa zwieszona, patrzy w jedno miejsce. Domyślam się, że Fafik dzisiaj czuje jakiś smutek. Widzę to po tym, jak się zachowuje. Uwaga, zagadka dla was. Czy mogę powiedzieć tak do niego?
Ej, Fafik, przestań, nie wolno się smucić. Mogę? Nie, nie powinienem tak powiedzieć. Jak ktoś mówi, nie wolno się smucić, mm-mm, to nie jest dobre. A może powiem do niego, no Fafik już, przestań, weź, uśmiechnij się. Można tak powiedzieć? No, na Fafika nie podziałało. A może mogę powiedzieć, ej Fafik, nie smuć się, bo brzydko wyglądasz. Uuu, tak nie można mówić. Słuchajcie, jeśli ktoś tak mówi, na przykład do was, że nie smuć się, bo brzydko wyglądasz, to powiedzcie mu, żeby najpierw zadzwonił do wujka Michała i ja z nim pogadam. Nie wolno tak mówić, jak ktoś się smuci, to tak jak mówiliśmy, to dobre uczucie, to coś pokazuje. No to w takim razie, co mogę zrobić? Mogę zapytać Fafika, Fafik, widzę, że jesteś smutny, co się stało? Albo mogę zapytać, Fafik, dlaczego jesteś smutny? Albo, Fafik, czego potrzebujesz? A może po prostu zapytam, Fafik, chcesz się przytulić? Tak, chciałbym się przytulić. No to chodź, przytulę cię, Fafik, chodź. O, przytulam go, nic nie mówię. Jak teraz się czujesz? Już lepiej. Dziękuję. Trzymajcie się, dzieciaczki. Ej, on naprawdę gada. Ty naprawdę gadasz. No jak? Nie wiedziałeś? No ja wiedziałem, ale zawsze mnie to dziwi. Fafik, dobra, usiądź sobie tam. Okej. Fafik idzie na swoje miejsce. Zobaczcie, jak ktoś się smuci, to nie jest dobrze mówić mu przestań się smucić, albo uśmiechnij się, albo brzydko, że się smucisz. Tylko dobrze jest zapytać, dlaczego się smucisz, co się stało, czego potrzebujesz. Czasami wystarczy tę osobę przytulić, jeśli to jest ktoś bliski. Czasami wystarczy z nią chwilę posiedzieć, zatrzymać się, po prostu być z tą osobą. I ona poczuje się lepiej, ale na to potrzeba czasu. Słuchajcie, tak sobie myślałem, do czego to porównać. I patrzyłem za okno, jak przygotowywałem te zajęcia. U mnie czasami za oknem widać tutaj, że świeci słońce, a czasami jest pochmurno. Jest ciemno. Czasami są chmury w dzień. Pewnie też to zauważyliście. Czasami jest jasno, czasami jest pochmurno. Ale wiecie, nawet jak są chmury, to słońce i tak świeci. I tak samo jest z nami. Czasami się uśmiechamy, jesteśmy radośni, a czasami jesteśmy smutni. Ale nasze serce cały czas bije. Jesteśmy ludźmi. W nas cały czas jest życie. I jeśli ktoś się smuci, to to znaczy, że tak jak słońce czasami jest za chmurami, ale znowu wyjdzie. Tak samo jest ze smutkiem. Czasami jest smutek, a potem znowu pojawia się radość. Dziękuję wam za uwagę. Uwaga, mam dla was pracę domową.
Bardzo proszę, żebyście narysowali na kartce papieru powód, dla którego ostatnio się smuciliście. Dlaczego ostatnio czuliście smutek? Narysujcie to. I poproszę, żeby wasi rodzice zrobili zdjęcia tym waszym rysunkom i przysłali mi to na przykład przez moją facebookową stronę, do której link podam w opisie filmiku. Zasubskrybujcie koniecznie mój kanał, dlatego że już w następnym odcinku pojawi się teatrzyk wujka Michała. Specjalna niespodzianka, zrobię dla was teatrzyk. Tymczasem dziękuję i na koniec gram jeszcze raz naszą piosenkę. A dla wszystkich gitarzystów jeszcze raz przybliżę, jakie są chwyty. C-dur, F-dur, G-dur, C, A-moll, F-dur, G-dur, C. To było dla gitarzystów. A my śpiewamy dziękuję, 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 dziękuję. Pozdrawiam serdecznie, macham do was. Pa! Do zobaczenia w następnym odcinku.